Hejeczka, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiejszy odcinek to jest vlog, ale nie byle jaki vlog, bo jest to vlog z moich urodzin. Oficjalnie mam już dwadzieścia lat, jestem o rok starsza i czy czuję jakąś różnicę? Nie. Czuję się cały czas tak samo, nawet czuję się lepiej, bo mam parzystą liczbę w końcu, a ja uwielbiam mieć parzyste liczby, jak mam urodziny. I ja zawsze dążę do posiadania o rok więcej liczby, jak <laughs> jeśli mam akurat nieparzystą. Jak mam, wiecie, siedemnaście, to chciałam mieć osiemnaście, jak już miałam osiemnaście, to okej, niech zostanie, jak miałam dziewiętnaście, to chciałam mieć dwadzieścia i teraz mam swoje dwadzieścia i jestem szczęśliwa. I ten vlog będzie podzielony na kilka dni. Nie wiem do końca na ile, bo chcę Wam pokazać typowo tylko te rzeczy związane z urodzinami. I no i wiadomo, trochę pobocznych, ale bardziej skupić się na tych urodzinach. I no po prostu ja tu mam rozdzielone na kilka dni, ponieważ nie jestem w stanie dzisiaj zrobić wszystkiego, bo idę dzisiaj do pracy, więc po prostu tylko z rana zaplanowałam sobie moje takie aktywności urodzinowe, że tak powiem. Więc na pewno dzisiaj spędzimy razem dzień. Prawdopodobnie spędzimy też razem dzień w piątek i w sobotę, gdzie będę też świętować moje urodziny. Ale coś jeszcze zobaczę, bo nie mam tak, wiecie, konkretnie określonych. Ogółem ten tydzień to jest mój tydzień urodzinowy. Ja uwielbiam jak najwięcej dni poświęcać na moje urodziny, bo uwielbiam celebrować. A urodziny to jest idealna okazja do celebracji, bo celebrują też z tobą inni, więc w ogóle możesz też nawet innych w to zaangażować. I jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to lecimy do kawiarni, lecimy, pędzimy, bo ja już jestem spóźniona, bo <laughs> mam dużo telefonów z rana, bo wszyscy chcą mi złożyć życzenia, za co bardzo dziękuję. Wiadomo, bardzo się z tego cieszę, ale przez to jestem troszkę opóźniona, bo z każdym gadam trochę za długo i muszę już pędzić do kawiarni, bo miałam już nie być od pół godziny, a w kawiarni mam trochę rzeczy do zrobienia, bo chcę sobie zrobić list do przyszłej siebie. List, który przeczytam za rok, w którym opiszę to, jak się teraz czuję, co chcę osiągnąć, jakie są moje cele i tak dalej. I chcę to zrobić w kawiarni, żeby było tak romantycznie, romantyzujemy. I jeszcze muszę dzisiaj kupić świeczki, bo bym bardzo chciała świeczki już mieć, bo one są też w tej kawiarni, gdzie ja będę szła, więc mam nadzieję, że znajdę jakieś ładne i że nie będę musiała potem latać i szukać innych. Oraz w domu, jak wrócę z tej kawiarni, jeśli się wyrobię oczywiście, mam nadzieję, że się wyrobię, chcę sobie zrobić mini rytuał oraz zrobić sobie nową tablicę wizji, ale do tego wszystkiego przejdziemy potem. Teraz pędzimy do tej kawiarni, naprawdę ja już kończę gadać i lecimy.
Jestem już na miejscu, usiadłam sobie trochę w innym miejscu niż zawsze, ale będę tutaj częściej przychodzić się uczyć, bo tutaj, wy już nie widzicie tego, ale mam kontakt, więc będę mogła tu przychodzić, uczyć się z komputerem i robić sobie na spokojnie notatki. Kupiłam sobie takie świeczki. Chciałam kupić sobie takie złote dwa i zero, ale nie było, były tylko takie świeczki, więc kupiłam sobie te. Zobaczę jeszcze, może gdzieś znajdę takie właśnie dwa zero, jak nie, no to już mam te, one też są bardzo ładne, ale chciałam jednak podkreślić, że to jest dwadzieścia lat, bo mi często przypisują, że mam szesnaście. Zamówiłam sobie cappuccino.
Jeszcze go nie posłodziłam, więc go się nie napiję. Oraz wzięłam sobie tiramisu. No i teraz sobie zjem na spokojnie. Napiję się kawusi, bo to jest moje śniadanie. E, I wezmę się za pisanie listu do siebie za rok. Jak się teraz czuję, jakie mam cele, co chcę osiągnąć. Szkoda, że nie zrobiłam czegoś takiego rok temu, bo teraz bym też sobie mogła przeczytać i zobaczyć, jak wiele się zmieniło, bo ja wiem, ile się zmieniło, ale wiecie, to bym miała taki, można powiedzieć, bardziej namacalny dowód. Ale mówi się trudno. Do tego chcę sobie zrobić manifestację. Taką nową technikę znalazłam na Instagramie, chcę sobie ją przetestować. Tak więc to jest to, co będziemy teraz robić.
Na dzisiaj to chyba koniec, bo już muszę iść do pracy. Zrobiłam wszystko, co planowałam, nie zrobiłam sobie tylko tablicy wizji. I nie wiem, czy będę to robić wieczorem, bo wracam dość późno, od dwudziestej, po dwudziestej pierwszej, więc nie wiem, czy zdążę przy tym przysiąść i to zrobić. I jak zdążę, to jeszcze się zobaczymy dzisiaj wieczorem. Bierzemy się za tablicę wizji. Mówiłam Wam, że będę ją robić i nie wyrobiłam się we wtorek po południu. Teraz mamy czwartek. Mamy czwartek wieczór, ale dzisiaj mam w końcu czas, żeby się za to zabrać. Tak więc lecimy. Tutaj mam zdjęcia, które już sobie poprzecinałam, wydrukowane i tak dalej. Tu mam tablicę. Chcę nakleić klejem, żeby mi się te zdjęcia nie psuły. Mam też przygotowany napój. Miałam mieć też przygotowane przekąski, ale moja siostra je zjadła. Pozdrawiam wszystkich, którzy mają młodsze rodzeństwo. I przenosimy się do mnie do pokoju. Ja już sobie przygotowałam tutaj miejsce na łóżku i ogółem robię tą tablicę wizji tak, że na początku sobie podzieliłam te zdjęcia na kategorie. Mam kategorię podróże, kategorię szkoła, kategorię związek, chociaż obecnie żadnego nie planuję, jakby nie zmieściłby mi się w czasie, ale często to jakby se wszechświat decyduje, kiedy wejdziecie w jakiś związek, a kiedy nie, więc wolę tam chociaż kilka zdjęć wstawić, żeby mi jakiegoś frajera nie podrzucił. Kolejne rzeczy to są rzeczy, które ja chcę, czyli na przykład takie właśnie aparat, laptop i inne pierdy, które bym chciała mieć. Kolejne to jest mieszkanie.
Mam pieska, bo chcę mieć pieska, jak się przeprowadzę, więc jakby to jest stricte powiązane, jeśli mi się uda przeprowadzić. Kolejna rzecz to są zawodowe rzeczy, związane, wiecie, z finansami, z moją taką przyszłością zawodową i tu mam w sumie chyba z tego, co teraz tak trzymam, najwięcej rzeczy na tą mapę wizji. Tutaj też mam dużo. Kolejna rzecz to jestem ja, czyli moja codzienność. Jak chcę, żeby <laughs> wyglądało moje codzienne życie. Tu mi wypadły już takie pocięte rzeczy, bo tak jak mówię sobie, chyba mówiłam, ja już sobie niektóre rzeczy już pocięłam, przygotowałam. I teraz lecimy z naklejaniem tego. Chciałam to przy-, nie chcę tego przypinać pineskami, bo tego jest bardzo dużo i wydaje mi się, że łatwiej to będzie, em, ponaklejać. W razie czego pineski też mam, więc mogę zawsze zmienić decyzję. Będę to robić słuchając muzyki, stąd słuchawki. Mam nadzieję, że dźwięk jest w miarę okej, bo nie pamiętam, jaki był dźwięk w tych słuchawkach, bo ja ich bardzo długo nie używałam, bo było dla nich za ciepło, na nie za ciepło. Przygotowałam sobie moje oshi. E, bardzo polubiłam to r-, oshi gazowane, które jest różowe. Bardzo fajnie ono wygląda, bardzo je lubię. Jest też to niebieskie, znaczy ono ma pudełko niebieskie, ale ono w środku, z tego co pamiętam, jest pomarańczowe i też jest fajne, ale uważam, że to różowe jest lepsze.
Okej, jestem już w trakcie układania tej mapy, jeszcze nic nie nakleiłam i tak zostało mi w chu i jeszcze trochę zdjęć, a mam już pełną tablicę. Tak więc zgadnijcie, kto nie przemyślał tego, czy mu się wszystkie zdjęcia zmieszczą. E, będę je przycinać. Postaram się przycinać tak, żeby było one jak najmniejsze. I mam nadzieję, że jakoś to mimo wszystko upchnę, chociaż te najważniejsze rzeczy muszę też właśnie sobie posegregować na te rzeczy najważniejsze i na mniej ważne, bo już jestem pewna, że wszystko mi się nie zmieści. I może sobie po prostu kupię drugą tablicę i będę miała dwie tablice wizji. No jakby kto mi zabroni.
Skończyłam i zostało mi nadal dużo zdjęć, ale dużo mniej niż wcześniej. Udało mi się jak najwięcej takich najbardziej istotnych rzeczy tam wepchnąć. I w sumie zostały mi tylko takie pierdoły. Jedyną rzecz, na którą ubolewam, której nie udało mi się tutaj wepchnąć, w sumie są dwie takie rzeczy. To jeden to moje high heelsy ukochane, które chciałam mieć na tej mapie, ale no bez tego też oczywiście je wykonam. A druga rzecz to pimpka, którego chciałabym mieć. Bardzo bym chciała białego szpica miniaturkę, ale no nie udało mi się już tego wepchnąć. I nie wiem, czy to złapie cały kadr, ale o, tak się reprezentuje ta tablica już skończona. Wydaje mi się, że na wszystko gdzieś tutaj znalazłam miejsce. Jest tutaj, e, miejsce na szkołę, miejsce na rzeczy związane z moimi celami biznesowymi, na moje cele osobiste, jakieś takie, wiecie, sylwetkowe i tak dalej, na rzeczy, które bym chciała mieć, typu aparat albo MacBook. I bardzo mi się to podoba, bo nigdzie nie ma miejsca, gdzie jest tablica, nie licząc tego łuku tutaj. Ale już nie miałam co wcisnąć, żeby tego łuku nie było, a też mi ta, y, kobitka nie pasowała w żadnym innym miejscu, więc już uznałam, że ten łuk może być. On też tak bardzo mi się wydaje, bo coś się nie rzuca.
A tak to nigdzie nie ma żadnej dziurki. To jest taka tablica na y, dłuższa po prostu, o. <laughs> Nie wiem na ile lat, bo nie wiem, kiedy będę robić kolejną, ale to jest moja taka tablica bardziej urodzinowa, więc celuję, że te wszystkie rzeczy, które tutaj mam, uda mi się zrobić do, osiągnąć do następnego roku i za rok w moje dwudzieste pierwsze urodziny zrobię sobie nową mapę. Zazwyczaj wieszałam tą tablicę, ale chcę sobie wprowadzić taki nowy nawyk, że codziennie rano będę medytować z tą tablicą. A ja ostatnio medytuję na łóżku, patrząc sobie przez okno, żeby moje oczy trochę popatrzyły sobie na coś, co jest mega daleko, żeby sobie poćwiczyły, o. Więc tą tablicę kładę na parapecie, żeby jak będę robić sobie swoją medytację, żeby medytować sobie to z tą tablicą. Ogółem chciałabym tą tablicę mieć w miejscu, gdzie spędzam najwięcej czasu, czyli w kuchni, gdzie jest moja taka siedziba pracy, że tak powiem, bo tam mam stolik i tam mam mm, wszystkie potrzebne rzeczy, ale tam nie mam gdzie tej tablicy położyć, więc postanowiłam, że po prostu podczas mojej porannej medytacji e, będę sobie na tą tablicę patrzeć. Będzie ona leżeć na parapecie. Zostało mi trochę zdjęć, ja ich na pewno nie wyrzucę. E, może mi się przydadzą za rok, może zrobię sobie gdzieś jakiś mniejszy kolaż z tych zdjęć, taki dodatkowy na jakiejś kartce po prostu. Bo powiem Wam, że nawet jak zamawiałam te zdjęcia, to miałam wrażenie, że to za mało, że to będzie, że mi to nie zapełni całej tablicy, że, mógł, że mogłabym domówić jeszcze, a się okazało właśnie, że zostało mi dość trochę. Zostało mi mniej niż za pierwszym podejściem, bo jak powycinałam, to gdzieś to tam wszystko jakoś się mm, ułożyło, bo się po prostu zmniejszyło, zaczęło zajmować mniej miejsca, ale dalej mi troszkę zostało. I one trafiają do pudełka i zostaną wykorzystane kiedy, kiedyś indziej. Może sobie coś w moim journalu zrobię z tymi zdjęciami, taką mini tablicę wizji, sobie taki poświęcę dwie strony, wiecie, jak tak otworzysz, to tak będzie ta tablica wizji i zrobię sobie w journalu, bo w journalu też będę mogła do tego po prostu dzięki temu częściej zerkać i jeszcze bardziej programować swój umysł na te rzeczy, które chcę osiągnąć. To tyle na dzisiaj. Prawdopodobnie odezwę się do Was jutro, bo będziemy szli kupować mój tort urodzinowy. Jeszcze nie wiem jaki, to zależy jaki będzie w sklepie, bo chciałabym kupić jakiegoś gotowca, ale też nie zamawiałam nigdzie tortu, bo nie chciałam zamawiać, chcę bardziej tak spontanicznie ogarnąć i jutro prawdopodobnie będziemy kupować tort, a w niedzielę będziemy świętować z rodzinką, w sobotę jeszcze będę robić sobie swoje tradycyjne świętowanie. Nie wiem, czy będę Wam pokazywać to moje, bo to nie jest typowo urodzinowe, tylko po prostu w każdą sobotę sobie tak świętuję.
Wróciłam z polowania na tort i polowanie na tort uważam za udane. Ładny jest. Podejrzewam, że pewnie smaczny, bo śmietanowy. Śmietanowego tortu chyba się nie da zrobić źle. I bardzo mi się podoba to, nie wiem, czy to widać, ale że te borówki, one są jakby w tym takim cukrze płynnym, nie wiem jak to się nazywa, ale takie owoce w tym takim jakby płynnym cukrze są zawsze bardzo dobre. Tak więc ja już się nie mogę doczekać, aż zjem ten przepyszny torcik, ale to dopiero w niedzielę będę go jadła, ale wygląda ślicznie i będę mogła sobie porobić ładne zdjęcia. Oprócz tego kupiłam też ciasto pistacjowe. Jezu, jak ja zobaczyłam, że oni mają pistacjowe ciacho, musiałam je kupić. Ja uwielbiam rzeczy pistacjowe, uwielbiam je próbować i jak coś mi się spodoba, to ja naprawdę kupuję to regularnie. I jeśli to ciacho okaże się dobre, to będzie ono często w moim domu, bo wcale nie jest takie drogie, jak na ciacho. A wydaje się być bardzo smaczne, chociaż tej pistacji wydaje się być tutaj dość mało, ale może być ona dość mocna, jeśli ten krem jest taki w stu procentach pistacjowy, to wcale nie potrzeba go dużo, żeby on był dość mocny w smaku, więc zobaczymy, zobaczymy. Ale to też prawdopodobnie dopiero w niedzielę, bo skupiłam go z myślą, żeby był też do tortu. Też e, chcę odwiedzić moją babcię, a nie wiem, czy tort zostanie, więc wtedy będę mogła do niej przyjść z ciachem. Oprócz tego byłam odebrać mój prezent, który moja mama mi kupiła, e, ale był on w paczkomacie, więc mama nie miała, a mama nie miała czasu, żeby tam podejść, więc musiałam sobie podejść sama. I mianowicie jest to mój ulubiony, ukochany S P F z Basic Lab. Ja się od niego uzależniłam. <laughs> To jest najlepszy S P F, jaki miałam i kupuję go regularnie i najlepsze jest to, że jeszcze ani razu go nie kupiłam sobie sama. I mam nadzieję, że tak zostanie, bo on trochę kosztuje i mi zawsze trochę szkoda wydawać tyle hajsu na kosmetyki. No jeśli muszę, to wydam, bo jak wiem, że coś jest dobre, to jestem zdania, że lepiej wydać trochę więcej na coś, co mamy sprawdzone, co jest dobre, niż kupować tańsze, gorsze i narzekać, że e, to jest gorsze, że czemu mi się to tak fajnie nie sprawdza, łe, łe, łe. Więc ten, ale jak na razie nie miałam jeszcze y, okazji sobie, można powiedzieć, sama kupić tego S P F-a, bo pierwszy raz jak go używałam, to dostałam go od mojej mamy, bo jej się nie sprawdzał. Potem moja <laughs> mama kupiła mi go na y, Dzień Dziecka w formie prezentu, chyba na Dzień Dziecka, tak mi się wydaje, bo to mniej więcej w tym czasie wtedy dostałam właśnie początkiem wakacji nowy. I teraz dostałam nowy mój S P F na urodziny też od mamy. No. Tak więc ja jak na razie jeszcze ani razu go sobie nie musiałam kupić. I zobaczymy, co ja tutaj jeszcze mam. Ulotka. Ale dużo próbek dostaliśmy. A,
Bo my z moją mamą jeszcze, ja mojej mamie zamówiłam serum pod oczy i dostaliśmy tutaj, widzę, w ciul dużo próbek. Ale fajnie, a ja zazwyczaj jak zamawiałam sam tego S P F-a, to nic nie dostawałam. Patrzcie, ile tu jest rzeczy, wy to widzicie? Oprócz tych mm, o ciućków, tu jest tak dużo rzeczy, ale fajnie. Dobra, teraz sprawdzamy, co tu jest. E, co to jest? Polish, please. Serum z dziesięcioma procentami techalozy e, i małocząsteczkowym kwasem hialuronowym. Nic mi to nie mówi. Ale jest to jakieś serum, nawilżenie i wypełnienie dzień, noc. Nie mam pojęcia, co to jest. To jest jakieś serum w każdym bądź razie. <laughs> Ale nie mam po prostu o co, do czego ono konkretnie jest. No wiem, że do twarzy, ale nawilża i tyle. Dobra, nie wiem w sumie, co ono tam więcej daje. Serum zmniejszające niedoskonałości, redukcja i zwężenie. O, to mi się przyda, bo mi widzicie tu, tutaj też na, przy połączeniu linii z czołem, co ja mówię? Przy po, na połączeniu włosów z czołem wyskoczyły mi też takie krostki. Eee, możemy to uznać za niedoskonałości, to chyba tak. I będę mogła sobie to użyć. No to to jest dla mnie. Tamto serum pewnie oddam mamie, ale to jest moje. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Nawilżający emulżel do twarzy. Re-, rewitalizacja i ukojenie. To to też dam mojej mamie. Mm, krem aktywnie stymulujący. <laughs> Odbudowa i ujędrnienie na noc. A to jeszcze nie wiem. To może tamto wezmę sobie, a dodam mamie, bo to mi się wydaje, że to chyba będzie lepsze dla takiej bardziej dojrzałej skóry. Ja mam jeszcze skórę dziecka niestety. Pomimo swojego wieku mam baby face'a i ta skóra też jest dość taka dziecinna, więc niektórych rzeczy nie mogę używać. Nawilżający żel do skóry suchej i wrażliwej. To to jest mój typ skóry. Więc dostaliśmy żel do mycia. To dla mnie. A tutaj jest delikatny żel do mycia dla całej rodziny od pierwszego miesiąca życia. To dodam mojej mamie. Niech się myje. Albo damy Karynie, o. Może ona też coś dostanie. Chociaż to nie jej zamówienie, więc nie musi nic dostawać. Ale jestem bardzo zadowolona, Jezu, nie dostałam tylu próbek nigdy od niczego. I wow, jestem po prostu, po prostu pod wrażeniem, że aż tyle rzeczy dali do paczki, tym bardziej, że to nie jest jakaś duża paczka, to są tylko dwie rzeczy, co nie, ludzie tam na pewno robią większe zamówienia, to jestem ciekawa, ile oni wtedy dostają rzeczy. Bo patrzcie, dostaliśmy cztery różne sera i dwa żele pod prysznic. I my za to nie zapłaciliśmy. Ja za to nie zapłaciłam. Ja zapłaciłam tylko za to, co wam pokazywałam, serum pod oczy i pod mojego S P F-a. I to nawet nie do końca ja zapłaciłam, a moja mama. <laughs> Wow, muszę sobie to poczytać dokładnie, do czego jest, poczytać te opisy, które są tutaj z boku i wybrać sobie rzeczy, które ja chcę, a które dam mojej mamie. Ale super, ale jestem szczęśliwa. Zrobiło mi to totalnie dzień. Nie dość, że kupiłam sobie torta, którego chciałam, kupiłam ciacho pistacjowe, to jeszcze nie dość, że dostałam swój prezent, to dostałam jeszcze wciul dużo próbek, których będę mogła sobie testować i może znajdę coś nowego, zarąbistego, co będę mogła Wam potem polecić. I... ale super, już mam zrobiony dzień, naprawdę. I otwieramy mojego S P F-a. Czekajcie, tak ładnie do kamery. Wow. <laughs> Nie, ja nie umiem robić unboxingów. Chciałabym się kiedyś nauczyć, bo bardzo lubię oglądać, jak dziewczyny robią unboxingi z swoją reakcją, ale ja mam wrażenie, że wszystkie moje reakcje, jakie robię, gdy robię takie unboxingi, są przesadzone, więc zazwyczaj jak robię unboxing, to widać tylko moje ręce i jak otwieram dane pudełko, mam wrażenie, że to wszystko, o Jezu, wow, to jest takie sztuczne strasznie w moim wykonaniu. No, mój ukochany S P F, który Wam polecam, najlepszy. To tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy urodzinowe. E, mówiłam chyba wcześniej, że będę chciała poszukać, czy są inne świeczki, bo te, które kupiłam, nie pokazują liczby dwadzieścia i chyba sobie odpuszczę, bo nawet nie będzie miałabym iść szukać tych świeczek. Znalazłam takie ładne świeczki w szafce z napisem jeden i osiem, osiemnaście na moją osiemnastkę, które miałam. I one są naprawdę śliczne i myślałam, że moja mama będzie pamiętać, gdzie je kupiła, ale nie pamięta, więc nie mogę sobie kupić takich samych dwudziestek. Więc uznałam, że trudno, po prostu sobie dam te moje ładne, y, złote świeczki, które kupiłam, które już miałam na pączku, które już widzieliście. I to one będą na tym torcie. Ja już się nie mogę doczekać niedzieli, bo planuję sobie porobić dużo zdjęć, spędzić czas z rodzinką, tak fajnie świętować. Też już mam mniej więcej plan, jaki outfit ubiorę, chcę sobie też włosy pokręcić do zdjęć i do filmiku, żeby było tak fajnie. Ja uwielbiam mieć różne pamiątki takie właśnie w postaci filmów czy zdjęć. Strasznie mnie takie rzeczy cieszą, jak mogę to później obejrzeć czy włączyć. Ja co roku też robię sobie album ze zdjęciami takiego a la scrapbooka, albo po prostu kupuję gotowy album, wsadzam to do zdjęcia i później uwielbiam do tego wracać, więc ja już się nie mogę doczekać tej niedzieli, gdzie sobie porobię te zdjęcia.
I'm sorry.